Dobra, to co? Pan peekee, nowy odcinek, widzowie. SNAX o kulisach w G2, problemy nowego gracza G2, mocna zmiana w tier 1 przed Majorem, a problemy to chyba SunPayus, nie? Chyba o SunPayusa chodzi. Oglądamy peekee'a, koktajl informacji, pozdro YouTube oczywiście, pozdrawiamy szefów.
Jak oceniacie debiut Simpla w BC Game?
Uff, nie było tragedii, no zagrał w miarę okej, nie? Nawet zaraz tutaj pokażę ten meczyk. Gdzie on tutaj zagrał, gdzie on tutaj jest? No mamy statystycznie Simple plus 2. No zagrał średnio, nie? Będzie musiał troszeczkę pograć, żeby wrócić na ten wyższy poziom, ale granie... Wygrali ten mecz co jak co, ale granie na tym poziomie tier 3, tier 4, wam powiem szczerze, to jest naprawdę wyzwanie. To w ogóle inaczej się gra niż na tier 1. On tu na tym tier 3 to może grać gorzej niż na tier 1, jak zagrał Face na Majorze. Serio, tak może być. No ale zobaczymy, jak on będzie tam grał. Zrobimy pewnie jeszcze jego analizę. Jak będzie grał na Betclic, oni nie wiem, czy jutro nie grają na Betclic versus BC Game w Challengerze. U Izaka możecie oglądać ten mecz. O 19 grają, więc do Izaka możecie iść na ten meczyk w Challengerze. No dobra. Zobaczymy, co tam Janusz powiedział.
Nowy skład G2 pożegnał się z szansą na awans do lanowych finałów Blast Bounty. W drugim etapie zagrali przeciwko formacji Spirit, z
No. Ale to jest najlepsze, że oni <laughs> sami wybrali Spirit, rozumiecie? Oni chcieli sami wyrzucić Spirit i byli blisko, żeby ich wyrzucić. Byli naprawdę blisko. Tu w ogóle jak ja rozmawiałem z Tazem, że oni w ogóle zdziwiony jest, że oni wybrali Spirit jako przeciwnika swojego, nie? No, w szoku był.
którą ostatecznie przegrali 1-2 w mapach. Donk zagrał zdecydowanie poniżej swoich możliwości i też jego streak 29 map z rzędu z pozytywnym ratingiem dobiegł końca.
Bo tu mogłeś wybrać przeciwnika w tym turnieju.
Co ciekawe, po raz pierwszy w 2025 roku Spirit wygrało mapę w momencie, kiedy Donk zrobił niższy rating niż 1-0. W taki sposób zareagował jeszcze na tą wygraną, dodając, że granie online zaraz po turnieju lanowym jest czymś niecodziennym.
Ale i tak wygrali, nie? Właśnie, ten turniej był online i na pewno każdy zawodnik odczuwa z tieru pierwszego, że inaczej się gra. To kompletnie na online, a LAN CS2 to w ogóle inaczej gra chodzi. Mniejsze opóźnienia są na LANie, totalnie. Na necie to takie jaja się dzieją przecież, że połowa kul nie wchodzisz. Na LANie też takie coś czasami jest, ale nie w takim stopniu jak na internecie.
Wracając jednak tak stricte do formacji G2, tak wyglądają statystyki ich zawodników na Blast Bounty. Sporo obrywa się w ostatnim czasie SunPayusowi, który póki co ma spore problemy indywidualne. Po porażce ze Spirit stwierdził, to potrwa. Ludzie piszą, aby zrezygnował, czy też aby popytał Hadesa o jakieś wskazówki.
<laughs> Retire.
Tak wygląda obecny rating SunPayusa pod barwami G2, a tak to wyglądało w przypadku jego gry dla Heroic.
No, w Heroic grał na tier 2, tier 3 drużyny bardzo często, nie? Wiadomo, że jeździ na lany tier 1 też czasami, na takie lepsze, ale zazwyczaj w tych ważniejszych meczach przeciwnikami tier 1 no grał średnio SunPayus. Naprawdę grał średnio, to nie było jakoś, że on grał świetnie. On nafarmił ten rating na tych słabszych drużynach, No po prostu. I tyle. Widać, że po prostu tutaj sobie nie radzi, ale też może styl gry, no nie pasować, tak? Takim stylem gry, jakim grają, może im nie pasować, może musi troszkę pograć, trochę wczuć się, no. Więc no zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. No na razie nie można go aż tak skreślać, ale indywidualnie, jako strzelecko, no wygląda słabo, tyle misuje, że to jest szok.
Trzeba jednak pamiętać, że skład wciąż jest świeży i zagrali razem tylko na dwóch turniejach. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie po nieco dłuższym czasie.
Spoko, Hades zagrał jeden mecz, chuj, wcześniej grał w miarę okej i dobrze i jeden mecz zagrał chuj na Mongol, został zjebany tak przez analityków, polskich kibiców, wszystkich został zjebany, że gówno i w ogóle, że a ta, szkoda gadać.
Już 20 sierpnia zagrają na eSports World Cup, a ich pierwszym przeciwnikiem będzie Falcons, więc szykuje się ciekawy mecz. A zostając jeszcze w tematach G2, ostatnio krótkiego streama odpalił SNAX, który zdradził nieco więcej zakulisowych rzeczy z jego byłej już formacji.
Nie oglądałem tego streama akurat.
Zresztą posłuchajcie sami.
Powiem tak, ogólnie domyślałem się, jak to będzie po majorze. Czułem to w kościach już kurwa w marcu, mógłbym powiedzieć, albo w kwietniu, że coś jest coś ten tego, że to będą ostatnie turnieje. Mogli mi wcześniej powiedzieć, to mi się bardziej opalało. No ale wracając to...
Nie, ale tu prześmiewczo powiedział, bo i tak Janusz to też jest profesjonalista i by grał do końca, nawet jakby powiedziałem wcześniej, że będą zmiany. I pamiętajcie, że to nic złego, organizacje robią to też na ostatnie chwilę bardzo często zmiany, nie? Nie muszą mówić nikomu, że 2-3 miesiące wcześniej, że będą zmiany. No nie właśnie, no bo wtedy nie wiadomo, jak zawodnik podejdzie, czy będzie miał w dupie, czy nie będzie miał w dupie, czy będzie specjalnie trollował, on powie, że nie troluje, więc lepiej w ogóle nie mówić o takich rzeczach, nie?
No czułem, tak dałem tam z siebie wszystko.
Ale to czuć, jak są zmiany, to czuć, no.
Czułem też, że może bym jakąś przerwę potrzebował, jednak to latanie jest męczące.
Jest męczące, no.
Szczególnie,
Jak tak co chwilę latasz. I turniej za turniejem.
ponieważ przez ostatnie pół roku, znaczy od stycznia do powiedzmy przerwy, to no jednak trochę tych zmian w tej drużynie było. Tu nowy snajper, tu coach gra, tu kogoś nie ma, tu coś tam. No ogólnie mówię, no doszedłem do teamu od razu, nie wiem, po tygodniu chyba się dowiedziałem
<laughs> No. Ale fajnie to brzmi. Tu coach gra, trochę tych zmian było, nie? Tutaj nie ma snajper do wymiany, później ten nie ma wizy, nie? <laughs> No są jaja. Powiem wam szczerze, to są jaja, nie? Co chwilę kogoś nie ma, jedziesz na turniej, połowa turnieju grasz normalnym składem, połowy nie ma, to akurat są jaja.
wtedy, że będziemy mieć zmianę w teamie po majorze. Ja mówię, no zajebiście, pół roku sobie pogramy. Potem od razu było czuć, że nasz snajper nie chciał za bardzo sobie tam grać i że zmieni. Szkoda jest, bo pytałem ich, czy nie moglibyśmy tego załatwić od razu przed majorem, także cała ta wakacyjna przerwa miałbym od razu info, że jestem tak naprawdę na ławce, czy tam zwolniony z opcji gry. Także to też mogło zmienić, bo tak naprawdę informacja, że jestem na ławce, wyszła dość późno i nawet bym powiedział, że przed majorem jeszcze to na pewno, po majorze, jak jest ta przerwa wakacyjna, jeszcze by dało radę.
No. Znaczy ja uważam ogólnie, że SNAX Wyciągnął z tego składu G2 razem z Tazem oczywiście w chuj. Oni naprawdę wyciągnęli, co mogli z tego składu, co mieli. Bo byli top 1, wygrywali turnieje, cały czas prawie byli top 3. To, co mogli wyciągnąć, to wyciągnęli. Gdyby Niko nie odszedł do Falcons i m0NESY by został, ja uważam, że w tym roku G2 oni by mogli powalczyć normalnie o takie top 1, nie? Mogli bez problemu powalczyć, gdyby ten skład się utrzymał.
Jakieś oferty z Polski wpadły? Nie, ja się już skończyłem. Dawno się temu skończyłem. Ogólnie dobrze, że mnie G2 wzięło. Mogłem sobie coś zarobić. Mogłem trochę tam posiedzieć, udawać, że jakąś strukturę robię.
Dawno się skończyłem.
Sami wiecie już, że struktury nie było i sobie zarobić, nie? Tak zwany paycheck stealer.
<laughs>
Pojawiła się ciekawa informacja transferowa z poziomu Tier 1. Otóż z tego, co usłyszał jeden z leakerów Overdrive, organizacja FaZe Liquid mogą już wkrótce zamienić się graczami, z czego Twist miałby wrócić do formacji FaZe, natomiast Elige dołączyłby do Liquid.
No, ciekawy ten leak jest. No ale widzowie, w dalszym <laughs> ciągu jest problem lurka, co? Ej, w dalszym ciągu jest problem lurka. To jest ciekawy case, wam powiem. Oni wybierają, no, ja nie wiem, stary, może Twista na lurka wezmą, nie? Ja nie wiem, czy ta zmiana coś dużo da, bo oni dalej nie mają takiego Ropza, nie? Który będzie dobrze lurkował, który świetnie będzie się czuł właśnie w tej roli. I tu jest największy problem. Ja uważam, że no, czy ta zmiana im pomoże? Pomoże. Ja uważam, że trochę im pomoże, bo Elish to jest taki zawodnik, gdzie musisz bardzo dużo drużynowych zasobów na niego zmarnować, znaczy może nie zmarnować, wykorzystać musisz tyle, żeby on zagrał dobry mecz, żeby on zabijał w czasie meczu. Twist nie jest takim zawodnikiem, on może sam sobie wykreować trochę sytuacji, nie? Więc uważam, że ta zmiana i tak jest ok, ale w dalszym ciągu brakuje lurka, nie? W dalszym ciągu brakuje lurka.
On sam przyznał jednak, że tylko o tym usłyszał, więc lepiej wziąć to z pewnym dystansem.
No.
Choć jak przewiduje też Sponge, FaZe zrobi zmiany w składzie po turnieju eSports World Cup.
Ale wydaje mi się,
Warto również pamiętać, że już w momencie ostatniej szufli transferowej mówiło się, że FaZe szykowało w zespole roszadę.
że nie będzie tak. Ale wydaje mi się, że taka zmiana to w ogóle jest bez sensu, no trochę. No jest bez sensu. Ja nie wiem, czy to Farmazon z tą plotką, czy nie. Nie chcę mi się wierzyć, żeby FaZe znowu taki błąd zrobiło.
A do drużyny miał dołączyć jakiś rifler.
Siema, Kosik.
Potencjalnie na wylocie znajdował się wtedy ktoś z tych trzech zawodników, czyli Elige, Rain, Frozen. Wracając teraz do zawodów Blast Bounty, to właśnie te formacje awansowały już na lanowe finały tego turnieju, z czego pewnym zaskoczeniem była m.in. gładka wygrana Astralis z Natus Vincere. I to zarówno na Inferno oraz na Nuke'u.
No i Liquid też, nie? Co wygrali.
Tym samym Navi po raz pierwszy od 7 lat nie zakwalifikowało się na lana, co ostatni raz miało miejsce przy okazji IEM Katowice 2018. Oczywiście dużą różnicę na korzyść swojego zespołu zrobił tutaj chociażby Device. Po tym jak nie udało im się awansować na 5 majorów z rzędu, teraz tę passę najpewniej przerwią. Na ten moment łapią się automatycznie do trzeciego etapu.
Słuchajcie, widzowie, jeśli jest jakaś drużyna tier 2, tier 3, Niech jedzie na dwa lany jakieś, co ma 50k, dwa lany, 50k, nie wiem, euro w puli, czy 50k dolarów w puli, wygra albo drugie miejsce zajmie, stary, jedziesz na Majora, no już łatwo. Czy to tier 2, czy tier 3 lan, nieważne, ważna jest pula i tak to się żyje, nie? Astralis przecież przed tym Fissure, co drugie miejsce zajęli, tam była duża pula nagród, to oni mieli, nie wiem, stary, z 14 miejsce, czy tam niżej, no. Fenomen ten ranking jest VRS. Fenomen straszny, ale no jest jak jest. Ale co jak to Astralis, wam powiem szczerze, że oni z HooXim naprawdę lepiej grają. Widać to po nich, ale dużo randomu jest. Potrafią mecze nagle tak z dupy beznadziejnie zagrać, ale są mecze, gdzie naprawdę fajnie się ich ogląda i są dużym zagrożeniem.
Zdecydowanie najwięcej punktów VRS dało im drugie miejsce na Fissure Playground 1 oraz na PGL Astana. Mamy też pewne małe przebudzenie ze strony formacji Liquid, którym udało się dostać na lana zawodów Blasta, po tym jak pokonali Ecstatic, a później Furię.
Nav zaczął zabijać. Na necie. No.
Ogólnie duża część społeczności jest zgodna, że weto powinno być przeprowadzane zaraz przed rozpoczęciem meczu, a nie tak jak w przypadku Blast Bounty godzina, półtora godziny przed startem.
No. No, to też racja, no.
O wszystkim na bieżąco jesteście informowani na naszym Discordzie.
Bo co jak co, ogólnie nie rozumiem, czemu weto jest robione godzinę, półtorej godziny, jak tu Sponge napisał, ponieważ no możesz analizę sobie zrobić, wszystko, nie? Jeszcze przez tą godzinę, idealnie przeanalizować, bo już wiesz co, jakie mapy będą grane, nie? Bardziej się przygotować pod przeciwnika, to jest z dupy strasznie. Mapy powinny być 5-10 minut przed meczem, znaczy z 15 minut przed meczem, tak? Zazwyczaj jest 15 minut, 10 przed meczem, tak to powinno być wybrane, nie? Czasami pół godziny przed meczem, no to zależy jaki turniej. Takie coś powinno być zrobione, a nie godzinę, półtorej przed, nie wiem co to jest. Dla bookmachera, ale stary, bookmacher sam sobie ogarnie, no.
Link w opisie i komentarzu.
Tych meczy nie masz tak dużo, no już nie przesadzajmy. Najwyższy pro ostatniego update'u, okej.
Społeczność coraz częściej zaczyna mówić o największym problemie, jaki występuje w CS2 po aktualizacji z animacjami. Jak stwierdził Tower, najczęściej omawianym problemem, jaki widzę w moich wiadomościach prywatnych i odpowiedziach, jest spadek liczby klatek na sekundę.
Tak, jest.
I
Ja na moim 9800 X3D Ryzenie miałem po 700 klatek na Full HD oczywiście, po 800 ze streamem. Tak 750, 800 spadało do 405, zaraz mi spadają do 250 bardzo często, nie? I nie mam, rzadko mam 700 FPS-ów, tak mam po 550, 600, coś takiego, nie? Tam do 650 czasami dochodzi. Jest duży spadek FPS-ów.
to jest fakt, o którym pisał też w ostatnim czasie m.in.
I MS skacze, są jakieś ściny czasami.
Bialik, gdzie na Nuke'u z 500 FPS-ów potrafiło spaść nawet do 150. O tym samym pisał też chociażby Frequency CS, że w trakcie rundy FPS-y spadają, aby automatycznie na koniec wróciły do normalności, co już przedstawialiśmy ostatnim razem. 2 dni temu zauważono aktywność od deweloperów na Steam Database, więc w przyszłym tygodniu spodziewana jest jakaś aktualizacja, być może m.in.
No.
naprawiająca kwestię z FPS-ami.
No mam nadzieję. Znaczy wiesz, ta aktualizacja musi naprawić też animację, no tych noży i w ogóle te rzeczy, co oni popsuli, bo dalej to nie jest naprawione, nie? Ta animacja już trochę po update'cie jest 2 tygodnie.
Momencie, jak my tworzymy ten materiał, Simple debiutuje w barwach BC Game na turnieju Exort The Proving Grounds przeciwko Cybershoke.
Exo 200 FPS, no.
Najpewniej wy widzicie już końcowy rezultat, a także statystyki z tego spotkania. W tych zawodach bierze udział też nasza polska formacja Apogee, która dzisiaj pokonała Gun 5 2-1 w mapach.
No udało im się.
Już jutro planowo o 19 Polacy zagrają właśnie przeciwko BC Games Simplem na ESL Challenger League Europe Cup 1. Zmieniając temat, obecnie mają miejsce europejskie kwalifikacje do zawodów CS Asia
Na pewno sobie zrobimy analizę tego meczu, znaczy analizę gry Simpla na Betclic versus BC Game. Na pewno sobie zrobimy, widzowie, nie?
Championships, który jest turniejem liczącym się do rankingu Valve z pulą miliona dolarów.
No.
A zatem jest o co walczyć.
Inner Circle już odpadło.
Na placu boju pozostała jedna polska formacja w pierwszym etapie eliminacji i jest to Inner Circle, którzy ostatecznie przegrali z Sashi 8-13, a
No. No. Ale ja nie wiem, co się z chłopakami dzieje, naprawdę. Mieli bootcamp, czy nie wiem, czy oni wrócili z tego bootcampu, czy oni nadal tam są, chyba nadal są, mi się wydaje, że grali z bootcampu. I oni, no kurde, tam jest tak dobry skład, nie? Nie mogą gry sobie ułożyć jakoś, no są tam takie problemy, a na papierze ten skład jest jeden z lepszych w Polsce, stary, nie? Krasnal, Kej, Kylar, stary, Hades, Nawrot na trenerce, Graszok jako second trener, no nie? I Mynio na Iglu, no stary, no tam naprawdę jest skład mocny. Ja nie wiem, czemu to nie działa, naprawdę. Ale może być tak, że nagle pyknie, zrobią jakąś tam taką gierkę, przygotują, że będzie im hulała. Też tak może być. No zobaczymy do końca roku, jak to będzie wyglądało, nie? Jeśli 2 miesiące przed końcem roku nie będą nawalali, to nie widzę tego. To raczej out.
jak stwierdził po tym meczu Hades, nie rozumiem, jak w 2025 roku anti-cheat może powodować ciągłe spadki do 30 FPS-ów. Błagam, oby nie było więcej kwalifikacji na eSportalu. Co tyczy się punktów VRS, ostatnio
Czyli przegrana przez FPS-y, widzowie. Tak jest czasami. Jest czasami. Ale też nie wiem, jaki anti-cheat tam był. Tam nie był Acros anti-cheat, widzowie. Jeśli tam był Acros anti-cheat, no to on też, tam dużo ludzi narzeka na niego, ale zazwyczaj dużo ludzi narzeka na niego, na ten Acros anti-cheat, jeśli dużo rzeczy było zmienionych w BIOSie, jakieś tam full rzeczy pozmienianych, jakiś system Windows 11, jakieś modyfikowane, no to wtedy są takie problemy. Acros potrafi robić problemy, nie? Był tam Acros, tak? No to wtedy są takie, ale jeśli masz czysty, to podobno tam nie masz takich problemów, nie? Bardziej chyba to dotyczy, o ile dobrze słyszałem, nie? Właśnie takich, jak dużo zmian jest takich, że ten anti-cheat jakby wariował może, tak się zachowuje, nie wiem.
były zapisy do kolejnych zawodów od Fragadelphia, które odbędą się między 5 a 7
Wychodzi 10 razy z tego meczu, okej. To może dlatego przegrali, no bo jeśli wychodził z meczu co chwilę i spadki FPS-ów były, no to też admini powinni ogarnąć to, no. Nie wiem czemu, jak może byli na bootcampie, jak byli na bootcampie, to co nie miał drugiego kompa, żeby szybko podłączyć i wiesz, na pewno by poczekali admini, nie? Na to 100% i Sashi by poczekało, więc mógłby podłączyć drugiego kompa czy coś, nie? Mógłby też tak zrobić, nie? Bo drugi komp zawsze powinien być na bootcampie jakby co, żebyś mógł sobie podłączyć w razie awarii, nie? Jakiejś. No chyba, że tak robili, nie? No to też nie wiem.
Września. Drużyny walczyły o to, aby wykupić sobie slota, a podobno nie było to takie proste.
No.
Jak stwierdził Graham Pitt z Complexity, słyszałem, że drużyny miały wiele osób, które próbowały kupić im to miejsce w turnieju, a ostatecznie im się nie udało.
No następny LAN Delphi. No.
Wystarczyła minuta i 23 sekundy, aby sloty zostały pozajmowane.
Oho!
Już 2 dni temu poznaliśmy pary meczowe na turniej Tier 1 eSports World Cup, a tak z najciekawszych spotkań, tak jak wcześniej wspominaliśmy, będziemy mieli G2 kontra Falcons.
To ostro.
Zawody rozpoczną się 20 sierpnia. Ostatnio poznaliśmy drużyny do zamkniętych europejskich kwalifikacji do Star Ladder Star Series.
Okej.
Tak wygląda lista uczestników,
No dobra, czy mamy tu polską drużynę? Nie mamy. Szkoda, szkoda, że kolesi czy Betclic nie ma tutaj. No po tym rankingu teraz to spadli trochę, nie? Te Betclic to nie będzie. Kolesie jeszcze kawałek mają. No dobra, bo ogólnie tu był Open Quali do tego, widzowie, czy nie? Do tego Starladdera? Chyba były, nie? Jakieś Open Quali. Kasperski, no tak, Kasperski gra, no ja wiem, tylko szkoda, że nie ma właśnie jakiejś polskiej drużyny, nie? Całej. Nie było, tak? Okej, dobra, bo tam ostatnio było tych trochę Open Quali, ja już nie pamiętam, czy były do tego Starladdera, czy nie.
ale ogólnie od dłuższego już czasu same te zawody są mocno kontrowersyjne i łamią zasady VRS. Cytując Grahama Pitta, przypominam, że to wydarzenie nie zostało prawidłowo zdegradowane do poziomu Tier 2 z powodu wielokrotnego nieprzestrzegania warunków regulaminu organizatorów turnieju, więc nadal mogą zapraszać drużyny z globalnego rankingu top 12, mimo że nie powinni mieć takiej możliwości.
No właśnie, no. Mhm. Okej.
Pozwalając na takie manipulowanie VRS-em, wpływasz na karierę i życie ludzi.
Znaczy słuchajcie, no w tym VRS-ie są takie luki w regulaminie, stary, i w ogóle rozmawiasz z Valve, nie, jak chcesz. I oni szybko w miarę odpowiadają, powiem wam, jak chcesz turniej robić, VRS i oni na pewno się jakoś ugadują, stary, że takie coś jest dopuszczone, bo dajmy na to, spójrzmy jeszcze raz na te drużyny, tak? Spójrzmy jeszcze raz, gdzie to... Mamy takie drużyny, wejdźmy sobie w ranking VRS. Ten StarLadder jest EU, czy nie? No niby tak, no ale nie wiem, jak to oni tutaj patrzą. No dobra, mamy Valve Ranking. Big 34 miejsce. A kolesie 40, okej. Czy mamy... No Passion UA ma 41. Też jestem ciekaw, jak to jest w ogóle robione. I kolesie nie dostali invite'a. ENCE jest też niżej od kolesi, nie? Jakie są jeszcze drużyny? 9 OG, 9 400... Znaczy ja to serio nie potrafię... To jest tak dziwne, nie? To jest tak dziwne, że to jest szok. Spirit Academy. To jest... Znaczy no dla mnie ogólnie, serio, ja nie wiem, do dzisiaj ja nie wiem, wiecie, jak to dokładnie, no to jest po rankingu Valve dodawane invite'y, tylko nie wiadomo, czy one były miesiąc, tylko one miesiąc wcześniej były przyznawane, nie? Bo chyba tam invite'y muszę, czy tam Ja nie wiem, jak to dokładnie działa. 2 tygodnie albo miesiąc wcześniej musisz jakoś dawać, nie? Ale kolesi to ten LAN już miesiąc wcześniej wygrali, nie? Ile to czasu było ten LAN, gdzie oni grali? Nie wiem, czy to od zakończenia. Bo na początku miesiąca jest invite, tak ten LAN kiedy jest ogólnie, bo to też jest ważne. Kiedy jest LAN? Dobra, teraz. Kiedy jest ten Star Ladder? Tu chodzi o close quali, tak? No wydaje mi się, że zostali zrobieni w chuj, nie? Tak jak tam mówią. Wydaje mi się, że zostali, no ale to nic nowego, nie? Wiesz. Pewnie są jakieś kruczki, że możesz tak zrobić. I tyle. No tu widzicie, że dużo drużyn to jest z fiuta wyciągniętych, stary, nie? Nie wiem, dziwna sytuacja, nie? Niektóre. No ale no jest jak jest. A GG Heo w ogóle, który ma GG, jak oni się nazywają? 48. No dla mnie no to dziwne to jest, nie? Serio. No ale no jest jak jest, widzowie, no nic nie zrobimy.
Lista uczestników, ale ogólnie od dłuższego już czasu same te zawody są mocno kontrowersyjne i łamią zasady VRS.
Ja sam nie wiem, jak to dokładnie działa. Nie wiem, naprawdę. No.
Cytując Grahama Pitta, przypominam, że to wydarzenie nie zostało prawidłowo zdegradowane do poziomu Tier 2 z powodu wielokrotnego nieprzestrzegania warunków regulaminu organizatorów turnieju,
No. Bo to też ogólnie oznacza, że to jest turniej tier 1 czy tier 2. Tam też jest taki młyn z tym, że szok, nie?
więc nadal mogą zapraszać drużyny z globalnego rankingu top 12, mimo że nie powinni mieć takiej możliwości.
No Lord na trenerce tam jest, no. GG Heo, czy tam jak się nazywają.
Pozwalając na takie manipulowanie VRS-em, wpływasz na karierę i życie ludzi.
No.
7 lipca StarLadder nagle ogłosił, że zmienił swoje globalne sloty VRS na sloty VRS tylko dla Europy.
Racja.
Czy też zapraszają drużyny z VRS po wprowadzeniu zmian w dodatkowych informacjach, co stanowi wyraźne naruszenie integralności i kilka jeszcze innych naruszeń,
No. Czyli zmienili tylko na Europę VR. A tam jest taki, no ale to bez różnicy, stary, nie?
o których wcześniej wspominał Graham Pitt. Tak na koniec jeszcze dwie szybsze kwestie. Fani Mibru zdecydowali się rzucić wyzwanie
Bo nawet jak zaprosili te 5 czy 6 drużyn poniżej kolesi, tak? Co są, no to ja rozumiem, jakby oni zaprosili te drużyny, co są nad kolesiami, tak? Czyli są po prostu wyżej w rankingu od nich, no to tu problemu by nie było, ale tutaj, no mówię, tutaj coś ewidentnie nie gra. Ten ranking fair jest tak dziurawy, że hit.
głównej formacji, dodając, że zwycięzca będzie mógł zagrać w kolejnym turnieju. Napisali, że ta brazylijska drużyna może zaczynać nawet z 6 rundami przewagi, bo jak stwierdzili, <laughs> Mibr nie lubi wygrywać rund.
No.
Tak prezentują się wyniki tego składu w ostatnim czasie. Spinx z formacji MOUZ zdecydował się zrobić tier listę map z CS-a, na której co ciekawe zabrakło Traina.
Świetnie. No ta zmiana to tragedia była.
Według niego zdecydowanie najlepszą mapą jest Mirage, natomiast najgorsze jakie były to Anubis oraz
Zgadzacie się z takim czymś, widzowie? Czy ja wiem, czy Mirage? No ja Mirażem nie dawał. Ja to ogólnie jestem fanem Dusta, więc Dust jako top 1, a potem no Nuke, Overpass w miarę okej, nie?
Vertigo. Potem stwierdził jeszcze, aby Valve nie ruszało Miraża, ponieważ jest najlepszą mapą na treningi, faceity oraz mecze oficjalne.
Dobra, Rzymianin, utkaj japę. Chuja się tam znasz. My tutaj z widzami się znamy, ty tam. Przegraj mecz na Spirit w finale. <laughs> Nie no, świry, świry, wiadomo. Dobry zawodnik, nie?
Amkal zrobiło dużą przebudowę wewnątrz ich składu. W zespole pojawił się m.in. Nafany w roli prowadzącego. Poza nim w formacji znaleźli się też tacy zawodnicy jak Chiron, ID's Balance czy też Travis. Stinix to jedyny gracz, który uchował się z poprzedniego zespołu.
No tier 3 takie, nie?
Core drużyny wspólnie rozegrali już wystarczającą liczbę spotkań, aby znaleźć się w rankingu VRS i obecnie znajdują się tam na 103 lokacie.
No.
Ukraińska organizacja Algo poinformowała, że oficjalnie ich piątym graczem został Griller, który już od jakiegoś czasu występował w tej formacji.
Pierwszy raz słyszę o gościu Griller, stary, typ grilla robi. Kto to jest? Prisi grał, okej. Ty, to my graliśmy ostatnio na niego, wygraliśmy. Powiem wam szczerze, ja pierwszy raz o nim słyszę, nie? Pierwszy raz.
Tak wygląda ich obecny skład, w którym mamy chociażby Oscara. Tak jak się spodziewano, 2 dni temu Interz dołączył do drużyny OneWin, który tym samym ponownie połączył siły z Hobbitem.
Phantom tier 8. No jestem ciekaw, jak to będzie działało.
Wcześniej grali razem w Gambit czy też Cloud9. Dla przypomnienia, tak prezentuje się ich pełna formacja.
Też Hobbit.
Z dzisiejszej kartki z kalendarza, tego dnia w roku 2023 zakończył się CCT Online Finals 2, gdzie poza nagrodami pieniężnymi dwie najlepsze formacje zgarniały slota na zawody CCT Global Finals.
Nie słychać o nim nic. No.
Ostatecznie wtedy udało się to formacji Virtus Pro oraz Spirit. Tak wyglądały składy tych dwóch ekip.
No.
Jeśli chodzi o polskie akcenty, Anonymo w takiej oto konfiguracji zajęli ostatnie 13-16 miejsce. Ponadto w Into the Breach występował jeszcze Ralen, który zajął z nimi 9-12 lokatę.
Skład z Maskedem.
Był to moment, w którym niespodziewanie organizacja wyrzuciła Neofraga z drużyny, a jego miejsce w środku turnieju tymczasowo zajął Plezen.
Dwoma iglami, Lunatic i Masket. Ogólnie Neofrag podobno został wyrzucony z drużyny, bo on tam coś rasistowskiego dla żartu powiedział, stary, oni się tam wszyscy oburzyli, kurwa, stary, kij w dupie, wiecie, o co chodzi, nie? O, jakiś pistol? No z digielka, no a co? No. Z rifla to by nawet fraga nie zdobył. Ciekawe. Ja rozumiem, że na demie może być inaczej, nie? Czy coś. Ja rozumiem, ale kurwa, aż tak? Wiecie, no... No, tu jest duża rozbieżność, nie? Tu jest duża, bardzo duża rozbieżność. Tutaj to już jest kurwa tak ostro. Tutaj to jest ostro, widzowie, nie? No.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję do naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia.
Jest jak jest. <laughs> Ja pierdolę.
Macie w opisie oraz komentarzu.
Co się dzieje z tą grą?
A w tym materiale byłoby na tyle.
No ale świetny materiał jak zawsze od PeeKee'a.
Nie zapomnijcie o naszym kodzie na Pirate Swap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
Dajcie lajka i subika.
A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
W opisie będziecie mieli oglądany materiał i jego kanał, szefy.
Dzięki, że jesteście z nami.
Zawsze będziemy, zawsze będziemy. Mamy lajka i gitara.